Takiego bardzo dobrego, poukładanego biegu, biegu, gdzie by dobrze wystartowała, biegu, gdzie by były dobre, sprzyjające warunki wietrzne. Zatem te jedenaście piętnaście, które Ewa w tym roku osiągnęła, to w dalszym ciągu rezultat, który w moim przekonaniu nie odzwierciedla, nie odzwierciedla bezpośrednio jej możliwości i jej formy. No ale zobaczmy, przede wszystkim tor czwarty, ta Chinka, później Lückenkemper, no i Ewa Swoboda. Środek tej bieżni, na pewno włączy się też reprezentantka Wielkiej Brytanii.
No i ruszyły, start Polki niezły, ona z tego słynie, dobrze się czuje. Na razie na miejscu chyba drugim, ale jest szansa powalczyć do końca, nawet o wygraną. Jest Ewa Swoboda! No.
No i piękny rezultat, jakbyśmy to przepowiedzieli, jedenaście zero siedem Ewy Swobody, czyli wreszcie trafiła, wreszcie dostała dobre warunki, to jest rekord życiowy w ogóle Ewy Swobody, więc zaczęła fenomenalnie, jedenaście dwanaście, przypomnę Państwu, tyle do tej pory Ewa Swoboda miała na swoim koncie.
<laughs>
Ciekaw jestem, jaki tutaj był wiatr, bo Ewa wystartowała fenomenalnie, żeś podniósł głos, bo tak to wyglądało. Ona zareagowała dobrze, a przecież pamiętamy, że wiele startów miała takich, gdzie spóźniała ten start, gdzie reakcję czasami miała nawet powyżej dwóch dziesiątych sekundy. A tutaj proszę, dobry start, wytrzymała bieg, no i wreszcie fantastyczny światowy rezultat, jedenaście zero siedem.